Siema, pewnie od zawsze zastanawialiście się, jak wgrać stacje radiowe do gry y, Euro Truck Symulator dwa. Otóż wchodzimy w zakładkę radio, zak- zakładka radio i klikamy aktualizacja z internetu. Gdy to zrobimy, wyłączamy Euro Trucka i przechodzimy do pulpitu. Dobrze, gdy więc jesteśmy już na pulpicie, przechodzimy w moje dokumenty, następnie w folder Euro Truck Simulator i w Live Streams S I. Otwieramy edytorem tekstu, zjeżdżamy na sam dół, yy, wklejamy radiostacje, które tu podałem. Oczywiście dodam je do opisu. Robimy tu miejsce, wklejamy, przesuwamy, żeby był odstęp, no i numerujemy sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt sześć. Zapisujemy. No i to tyle. Teraz Wam pokażę z gry, że działa. Przechodzimy w zakładkę radio, radio, zjeżdżamy na sam dół i proszę bardzo, mamy nasze polskie stacje radiowe R M F F M, Radio Z, Radio Złote Przeboje, R M F MAXXX, Radio Plus i S K Rock.